Znaczy nie
Tak na marginesie.
Na marginesie. Natomiast,
No, nie musisz ty jeść teraz.
ale będę natomiast
Miałam wrażenie, że mi myśl uciekła.
uciekła mi myśl, bo o czym chciałem powiedzieć, o
To jest a propos, żebyśmy dotrwali do obiadu, tak?
tym, że jakby mogę powiedzieć tak, że starałem się tą ideę kręgową upowszechniać, znaczy jakby swoim działaniem, bo to przecież nie chodzi o to, żeby składać deklaracje czy ogłaszać listy otwarte, w którym się o tym pisze. Natomiast dla mnie osobiście to ważne doświadczenie. Chcę jeszcze o jednym powiedzieć, że jakby powiedziałem o tym na początku, tylko chciałem do tego jeszcze wrócić, że jakby jedna kwestia to wspólnota, prawda, zespół ludzi, których zdążyłem poznać, a druga, ale najważniejsza to jest Bogdan, prawda? Bogdan, to też, żebyście wiedzieli, Bogdan był bardzo mocno związany z Sanokiem. Bogdan w Sanoku zdawał maturę, chodził do szkoły w Sanoku, miał związki rodzinne powiedzmy z rejonem sanockim, więc ja do dzisiaj nie zapomnę tych spacerów po Sanoku, jak mnie obejmował po przyjacielsku i mi tłumaczył, że po prostu no, musimy zmieniać to harcerstwo, w którym dzisiaj jesteśmy. Jestem osobiście mu bardzo za to wdzięczny. Ale jeszcze jedno, bo to wątków mogłoby być dużo, trochę rozproszyłem swoje myśli, ale na przykład dla takich małych środowisk, jeszcze o tym powiem już na zakończenie, dla takich małych środowisk jak Sanok, nie tylko dla mnie, dla jakiegoś grona ludzi, to Krąg Białej Podkładki stał się takim swoistym oknem na świat. Bo fajnie, przepraszam, być w Krakowie, bo łatwo się zebrać i porozmawiać sobie o harcerstwie, bo jest się blisko wydarzeń, blisko ówczesnych, powiedzmy, wybitnych liderów harcerskich i różnych prowadzonych dyskusji, czy w Warszawie, czy nie wiem, w Poznaniu na przykład. Natomiast w małym miasteczku, takim dobrym rozumienia prowincjonalnym miasteczku, to jakby to, że się pojawiła ta możliwość takich relacji z kręgiem Białej Podkładki, z Bogdanem i z osobami, które wokół Bogdana się zebrały, to dało taką możliwość takiego wyjścia w świat. Nauczyliśmy się, że nie wiem, spotkanie Kuźnicy może się odbyć w pięknej sali w Krakowie, prawda, niekoniecznie w obskurnej harcówce szkolnej, że rozmawiać można i trzeba w sposób kulturalny, wymieniać się poglądami, niekoniecznie się kłócąc i że można osiągnąć sukces, jak się działa wspólnie i w porozumieniu. Także no,
Ale o Konradzie Mazowieckim nie powiesz?
<laughs> niezręcznie, ale Znaczy, ale to, no, bo to też w tym jest jakaś sprawa, bo tak jest, że przecież no, to dzisiaj też w harcerstwie widać, prawda, że są środowiska trochę takie, część, nawet jak są powiedzmy dobre, no to generalnie są zamknięte, w jakimś sensie skostniałe, można powiedzieć, i nagle do takiego środowiska wkracza coś całkiem nowego.
I wtedy umierają.
Inni ludzie, prawda, my tu wszystko robimy sobie po swojemu, mieliśmy wszystko poukładane, nagle przychodzą, prawda, i tutaj nam coś zmieniają.
Bez zrobiłeś.
I wtedy, kiedy była chrypa, prawda, chrypa się odbyła, jeszcze w ostatnim słowie do tego wrócę, chrypa się odbyła, było to wielkie wydarzenie dla nas, dla całego hufca, chyba nie tylko dla harcerzy, ale dla miasta, jak pamiętam publikacje z tamtego.
Konrad Imiela był właśnie na tej chrypie w Sanoku, obecny dyrektor miejscowego Kapitolu.
To? Tak.
Właśnie wtedy był w Sanoku na chrypie.
Tak? No, tam był zresztą, no, był wybitny pieśniarz Maciej Zębaty, który śpiewał pieśń Cohena, tak.
Maciej Zębaty był i był młody Beksiński, który
Natomiast po chrypie, właśnie mówię o tym zderzeniu jakby takich pewnego hermetycznego środowiska w jakimś stopniu z innym, z gronem osób, które przyjeżdżają i coś zaczynają zmieniać. Taki dowcip sobie starsi harcerze, tacy aktywni u mnie opowiadali, jaka jest różnica między Ryszardem Pacławskim a Konradem Mazowieckim. Konrad Mazowiecki sprowadził do Polski Krzyżaków, a Ryszard Pacławski sprowadził do Sanoka białą podkładkę. Ale to takie było w sensie pozytywnym. Dużo pozmieniało. Ale już ostatnio to powiem, jak mówię o... Bo teraz mija dokładnie 30 lat od Białej Chrypy. Ja przeżyłem takie, to jest takie déjà vu dla mnie, dlatego że
Sanockiej.
od festiwalu w Sanoku. Ja przeżywam takie ciągle déjà vu, jak sobie pewien ciąg zdarzeń przypominam. Otóż no ja byłem w ogóle w Radzie Naczelnej z ramienia Kręgu Białej Podkładki w 1989 roku w czerwcu zostałem wybrany jako delegat kręgu do Rady Naczelnej, jak się pojawiła formuła ruchów progowo-metodycznych. No potem była ta chrypa. Chrypa się kończyła. Ja dostałem zawiadomienie, że dostałem wizę do Londynu i mogę pojechać dorobić do budżetu domowego. Prawie wszyscy robili. Więc chrypa się kończyła, ja szybko w samochód pojechałem, w autobus pojechałem na Okęcie, pojechałem do Londynu. Codziennie oczywiście dzwoniłem z pytaniami, jak tam jest. No wyjechałem z PRL-u, jak wiadomo, prawda? W styczniu okazało się, że to jest Rzeczpospolita Polska. Jest już inne godło. Tam nawet sobie zrobiłem zdjęcie z Baden-Powellem w gabinecie figur wojskowych.
I miałem zostać, ale dzwoniłem na początku marca, dzwoniłem do hufca i komendant mi mówi, znaczy PO komendanta Marek Zgódko, który zresztą do dzisiaj jest szefem Berda, mówi do mnie, wiesz co, dzwonił naczelnik. Mówi, że ma jakąś ważną sprawę do ciebie, że jak tylko przyjedziesz, żeby się do niego odezwał. Ja przez moment, to był ułamek sekundy, zastanawiałem się, czy nie zostać, chociaż w stanie wojennym myśmy mieli taką propozycję, żona głównie, ale no, ja byłem jej mężem, więc do mnie też adresowano, że możemy dostać paszport w jedną stronę. Nasi przyjaciele z tego skorzystali, my nie. I ja sobie tak pomyślałem, jak naczelnik coś ma do mnie i chce porozmawiać, to jest chyba jednak argument za tym, żeby wrócić, prawda? Jak wróciłem, pojechałem do niego na rozmowę, to się skończyło tym, że chwilę później, kilka miesięcy później zostałem naczelnikiem ZHP i łączę to z Kręgiem Białej Podkładki i z tymi wszystkimi sprawami, kwestiami, o których wcześniej mówiłem.
Ja tak.